Asystent świateł drogowych to system wspomagania kierowcy, który automatycznie przełącza światła drogowe na światła mijania i odwrotnie, w zależności od warunków oświetleniowych i drogowych, zapewniając lepszą widoczność w nocy, a tym samym większe bezpieczeństwo bez oślepiania kierowców innych samochodów. Asystent świateł drogowych wykorzystuje kamerę umieszczoną w górnej części przedniej szyby do monitorowania obszaru przed pojazdem. Asystenta świateł drogowych można włączyć lub wyłączyć za pomocą menu ustawienia na wyświetlaczu komputera pokładowego lub w systemie Uconnect. Gdy kamera wykryje światła pojazdów poprzedzających lub jadących z naprzeciwka, system automatycznie przełącza światła drogowe na światła mijania, aby nie oślepiać ich kierowców. Po wykryciu przez kamerę, że odległość do pojazdu poprzedzającego zwiększyła się lub że pojazd jadący z naprzeciwka przejechał, system ponownie włącza światła drogowe, zapewniając lepszą widoczność, a tym samym większe bezpieczeństwo. Jeśli reflektory i tylne światła pozycyjne pojazdów znajdujących się w polu widzenia kamery są rozbite, pokryte błotem lub zasłonięte, światła drogowe pozostaną włączone dłużej, to znaczy do momentu zbliżenia się do pojazdu poprzedzającego lub jadącego z naprzeciwka. Dlatego też kierowca zobowiązany jest zawsze zachować uwagę podczas jazdy i być gotowy do przełączenia w razie potrzeby świateł drogowych na światła mijania.